Witam serdecznie wszystkich. Pokazuję tą dość zakurzoną konsolę, która według mnie miała być Frankensteinem, czyli konsolą z procesorem R S X czterdzieści pięć nanometrów, niezniszczalną konsolą, za którą w Stanach jako fabryczną konsolę ludzie są skłonni zapłacić tysiaka, pod warunkiem, że w pełni działa, jest odnowiona, a ta jest zakurzona, brudna i co? Nie wiadomo, czy się będzie grzać mocno, czy bardzo, zobaczymy, bo już wbiła na jakiś tam kolejny bieg, czyli czuję, że delete to będzie jednak koniecznością, a jednak, ale no nie jednak, nie jednak, no już to standard. dwieście sześćdziesiąt siedem dni przebiegu, to jest sporo, e, sporo. E, ta konsola tutaj ma dziesięć dni, nie wiem czy więcej, to jest moja C B, którą sobie zostawię już na, po P T M-ach, po termopadach nowych, e, modyfikacjach paru jeszcze innych i czyszczeniu, myciu. Ta w ogóle to jest rekord, to jest szesnaście godzin. To jest jak nic, jak nowa. Przyszła z super starym softem, już jest C F W, trzeba wymienić jeszcze baterię daty, no.